Serwus, to będzie dobry dla wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta, jest ze mną razem Eliska.
Hejka!
Oczywiście zapraszam do niej na kanał, możecie subskrybować, słuchajcie, jej kanał.
Nie.
Ogólnie rzecz biorąc, ponieważ reaktywacja jest jej kanał. Wbijajcie na mój kanał Milky Plus, ponieważ tam od jutra powinny się pojawiać, słuchajcie, nowe filmiki. Plus zapraszam na mój Instagram Milka przez 2 oraz na Instagram Eliski, Eliza Szypula, słuchajcie, oba Instagramy macie w opisie i koniecznie obserwujcie, dlatego że, słuchajcie, zbliżamy się do liczby 40 tysięcy obserwujących, a na YouTubie do 300 tysięcy, także łapkujcie, subskrybujcie, obserwujcie i już niedługo ruszy mój sklep z koszulkami, już mam wzory, także słuchajcie, to jest kwestia dosłownie paru dni i ogłoszę wam kiedy, jak, co będzie po prostu ruszane.
Dokładnie tak.
Także słuchajcie, czekajcie jeszcze, tak myślę, że w przyszłym tygodniu to już na 100% sklep ruszy. No a my co, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie już po tytule i miniaturce, będzie bardzo, bardzo ciekawy, dlatego że w dzisiejszym odcinku będziemy, słuchajcie, grać w Nie wpadnij do złej dziury w Minecraft, także zobacz, chodź, chodź Eliza, ja chodź, chodź, ja tutaj przygotowałam ultra super, patrzcie jaka w ogóle mam fajną farmę słoneczników i zanim jeszcze wam to pokażę, to zobaczcie, słuchajcie, na to, co się dzieje na dachu.
Dokładnie tak. Idę, idę. O, wow.
<laughs> Tu mamy naprawdę, słuchajcie, szał ciał, także no, ale dobra, słuchajcie, w każdym razie, więc tak, zapraszam ciebie tutaj bardzo serdecznie, tu nasze jest, słuchajcie, miejsce, w którym będziemy mieć pojedynek. O, to odsuń się, odsuń się. I tak, ogółem gra polega na tym, że Eliska się odwraca i nie patrzy.
Au!
Ja wrzucam do tego tutaj jedną rzecz, tą na przykład, a do drugiego tą. I Eliska wybiera jeden albo dwa. No i jak wybierze to, no to dostaje to, a jeżeli to, no to to. No i nie ma ogółem możliwości, wiecie, wymiany i tak dalej. Ja potem schodzę tutaj Elisce od... Ej, gdzie? O, tu jest guzik, dobra. Tutaj otwieram, słuchajcie, drzwi, żeby ona sobie mogła wyjść. No i słuchajcie, tak na zmianę, co nie?
Mhm.
No, więc jak widzicie, słuchajcie, tutaj mam bardzo fajne itemy i niektóre itemy jakby będziemy mogli użyć i nawet trzeba będzie użyć, na przykład właśnie ten lub ten, ale to oczywiście po odcinku, żebyś, znaczy pod koniec odcinka, żeby wiecie, tak, bo możesz cały czas patrzeć.
Mogę już patrzeć? A, okej.
Dobra, słuchaj, stara. Więc tak, po pierwsze musimy zdecydować, kto pierwszy wdaje do tego.
To kamień, papier.
Dobra, ale jak?
Czekaj, muszę, no powiem na 4, ale muszę pomyśleć.
Dobra, to na 3-4 coś wybierzemy.
Dobra.
Dobra, uwaga, uwaga, no.
3.
Czekaj, bo ja muszę pomyśleć.
Dobra, no.
Dobra, no.
Czekaj, czekaj, ja też muszę pomyśleć.
No ja już mam, no.
Dobra, no.
3, 4. Nożyczki.
Kamień.
O nie, dobra, czyli ty zaczynasz. No to w takim razie ja się odwracam, słuchajcie, i oczywiście bez tej żadnych oszustw, Eliza, słyszysz, nie oszukujemy żadnego w 5.
Dokładnie tak. Ale mam zejść na schodach, tak?
Nie, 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 patrz, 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 nie. Otwierasz, wrzucasz, zamykasz, do drugiego wrzucasz i wtedy ja wybieram.
A, okej, dobra, rozumiem, rozumiem, dobra.
Słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie, mam nadzieję, że oczywiście bo wybieramy sobie te same takie, słuchajcie, najlepsze rzeczy.
A więc tutaj, słuchajcie,
Zobaczymy, już?
to.
I po prostu, wiesz, tam wrzucasz, no nie? Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Dobra, zobaczymy, słuchajcie, co to będzie. Mam nadzieję, że oczywiście ten...
A tutaj dam ci to.
Już, już? Mogę się już odwrócić?
Tak, już, tak, już.
Dobra, okej. No i tak, mam do wyboru jedynkę albo dwójkę i wybieram, słuchajcie, optymalną dwójkę, także oczywiście nie patrzę. Ops. Yo, ciasto to jest dobre czy niedobre?
Tak, dobre.
Dobra, to musisz mi otworzyć drzwi, Eliza, teraz. Zejdź tutaj na dół, zejdź na dół.
No.
O, chodź tutaj. Otwórz mi drzwi. Na dole jest guzik pod tobą.
Gdzie? O kurde.
Dobra, thanks. I teraz, słuchajcie, w takim razie ten. Udało mi się, ale musimy oczywiście zobaczyć też, co było w drugim, słuchajcie. W drugim było kowadło. No to lepsze. Dobra, otwórz mi, Eliza.
Ale miałaś spuścić je na siebie.
Otwórz. A, w takim sensie, rozumiem.
Tak.
Dobra, to w takim razie tak, ja ci oczywiście kowadło oddaję, dlatego że Eliza masz na kowadło. Masz, zabierz sobie. Halo?
Where?
No tutaj. Dobra, i teraz Eliza tak, ja mam jedną, słuchajcie, zdobycz i teraz Eliza, ty się odwracasz i słyszysz, odwróć się i ja, słuchajcie, wrzucam tutaj jakieś itemki, czyli tak, tutaj, słuchajcie, polecimy z tym, tak myślę.
O, thanks. Dobra.
Okej, dobra. I tutaj, słuchajcie, musimy polecieć w takim razie z tym. Także zamykamy i Eliza możesz się odwrócić i wybierać między numerem 1 a numerem 2.
Dobra, ty wybrałaś dwójkę, to ja wybieram jedynkę.
Uuu. Yeah, boy.
<gasps>
Znaczy, girl. Ta, fajnie się masz, no powiem ci. Masz, chodź. No, halo. Wychodź, wychodź.
Mam.
No, a tutaj w drugim? A w drugim był dirt. <laughs> No, także udało ci się, więc dawaj mi tego dirta teraz.
O nie! To fajnie.
Give me dirt, give me dirt.
Masz, a ja nie pamiętam, ile miałam, ja chyba miałam 5.
55 miałam, także musisz mi oddać dirta.
A no dobra, masz całe.
Dobra, więc co, no udało ci się, dobra, słuchaj, Eliza, teraz twoja kolej, także ja zamykam oczy, prawda, okej, nie patrzę się, Iza, i zobaczymy, co ty mi tam ciekawego wrzucisz. Ja mam nadzieję, że jakieś dobre same itemy.
Dobra.
No, przynajmniej mam ciasto, co ci mogę sobie zjeść, yeah. To jest, słuchajcie, coś, ale mamy naprawdę spoko rzeczy. Zobaczymy, słuchajcie, co to będzie. To jest najlepsze, ponieważ byłam wcześniej na wyprawie, słuchajcie, żeby oczywiście sobie wszystkie rzeczy nazbierać i tak dalej. No dobra, Iza, już?
Okej.
Mogę? Dobra, no to wchodzę do jedynki.
Tak.
No nie. Otwórz mnie. Co to ma być?
Co tam masz?
No jakaś pajęczynka. No wiesz ty co?
A wiesz, co było tutaj?
Nie masz. Co tam było?
Ale to jest twoje.
No nie, bo to... Aha, no tak, to jest moje, daj mi to, daj mi to.
Wybrałaś, ale musisz tu wejść.
<gasps> No, dobra, to poza odcinkiem w takim razie. Złote jabłko?
Mhm.
Jo, no nie, dobra, otwórz mnie w takim razie, muszę ci je oddać niestety, słuchajcie. No kiepściutko, kiepściutko. Dobra, wychodzimy i teraz, słuchajcie, czas na moją kolej. Dobra, słuchaj, Eliza, masz to i weź to jabłko. I teraz, słuchajcie, ja musimy tutaj coś Elisce dać, więc.
Danke. Mam buty.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że Eliza tutaj oczywiście,
Nie, nie podglądam.
że tutaj wybierze, że to wybierze.
Jestem uczciwym człowiekiem.
Zobaczymy. Dobra, no możesz się odwrócić. Halo, halo, halo.
Dobra. To teraz wybieram dwójeczkę.
Nie. No!
Otwórz mi, open the door.
Ominęłaś lawę! Serio?
Ej, otwórz mi.
No otworzyłam ci.
Nie otworzyłaś mi, bo ja nie żyję.
Otworzyłam.
No nie!
Prawie ja tam utknęłam w ogóle, jejku. No otworzyłam, stara. To czemu, to co ty robisz?
Mam laga, no nie mam, nie jestem tu dalej.
No.
No gdzie?
Dobra, no to, no poszczęściło ci się, nie powiem.
A co mnie to, aha, było.
No tutaj było, chodź, wyjdź, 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 bo już zabrałam. Tutaj była lawa.
Jak?
A, czekaj.
Także no co ty robisz? No wyjdź, Eliza. Gramy dalej, słyszysz? Aha, no tak, ty masz tego flaka swojego, no. Ej, nie pomyślałam, możemy flakami wychodzić, tak będziemy zaraz wychodzić.
Woohoo!
Dobra, to ja się odwracam, Eliza, teraz ty w takim razie w ogóle już jest noc, słuchajcie, na to oddziale. Spoko, na razie słuchajcie, jakoś przyjmiemy. Dobra, dawaj, Eliza, no.
Dobra.
Pokaż, na co cię stać. Zobaczymy, słuchajcie, co teraz mnie czeka.
A ja ci tutaj dam to.
Mam nadzieję, że takie odcinki w ogóle wam się będą podobać, słuchajcie, takie challenge malutkie. Jeżeli tak, to pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcja.
A tutaj ci dam to.
Ja wtedy będę wiedzieć, słuchajcie, czy wam się podobają, czy nie. No dzień dobry panu, dzień dobry, o, okej, dobra, dobra.
Dobra, już.
No to wybieram dwójeczko. Yo, łuk! Yeah! To jest to dobre, tak? Oj, musimy jakoś się stąd wydostać.
Tak.
Dobra, i co było w tym drugim?
Ciebie też ominęła lawa. Ciebie też ominęła lawa.
O, jak dobrze, słuchajcie, naprawdę, uff, bo jakbym ja tutaj miała spłonąć z moim levelem, to by było ciężko. Dobra, i masz? Łap to wiaderko twoje, no przestań się tym bawić, stara.
Ła! <laughs> Super.
Dobra, okej, to teraz słuchajcie, lecimy na level wyżej. Myślę, że to ominiemy, bo to jest takie w sumie dosyć chillowe, ale to już nie jest chillowe.
Aha.
Dobra, słuchajcie, zobaczymy, co Eliza wybierze. Ja nie mogę, to jest, słuchajcie, takie straszne i to jest takie, no nie, dobra, słuchajcie, zobaczymy. Dobra, Eliza, możesz się odwracać? Dawaj, no.
Już?
No.
No aha, czekaj, bo nie mogę widzieć. No to ja chcę tym razem dwójkę.
Nie!
Co tam jest?
No way!
Jabłko.
TNT cię ominęło naprawdę. No wiesz co, Eliza, widzę, że ty nie umiesz sobie poradzić.
<laughs> No nie mogę.
Ominęło cię stara TNT. Rrr, dobra, dobra.
Nie wiedziałam.
Trudno, teraz twoja kolej, no.
Dobra.
Niestety, słuchajcie, no kurde, Eliza ma jakiegoś farta, Eliza ma same fajne rzeczy, słuchajcie, teraz. No to jest jakieś...
Ej, bez kitu, ja nie wiem, jak to robię.
No pewnie oszukuje, żaden oszukisto.
Nie oszukuję, bez kitu nie oszukuję, mówię ci poważnie.
Jasne, ja już cię znam. Tum, tum, tum.
Dobra.
Już?
Jak teraz MK nie wybierzesz dobrze, to cię zamorduję. No już.
O nie, no serio, Eliza!
MK! A wiesz, co tu jest?
Eliza, jak mogłaś?
Nawet nie wiesz, ile ja na to zbierałam.
What? Diamentowy miecz, serio, Eliza.
Nawet nie wiesz, ile zbierałam na to.
Ale masakra, dobra, słuchajcie, coś tak na się to nie... Aha, muszę ci go oddać, nie poszczęszcza, dobra. W takim razie teraz moja kolej i tutaj to są mocne rzeczy, słuchajcie, to są mocni, mocni zawodnicy, także zobaczymy, słuchaj, co ty wybierzesz. Dobra, no, odwróć się, możesz wybierać.
Jedynka.
Dobra, wbijaj. <laughs> Oj, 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 oj.
Co to jest?
Oj, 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 oj.
A co mnie ominęło? Kurde.
Łóżko. <laughs>
O nie! Łóżko!
No, także no kiepsko, ale dawaj to łóżko, dawaj mi to wyrko, to wyrko jest moje, dobra.
Oddaję ci wiórko. A mogę to teraz wypić?
Nie, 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 po odcinku to będziemy pić. Dobra, twoja kolej, po ostatnim, stara, po ostatnim.
Dobra.
Teraz ostatni.
Tak, myślę, że ostatni, bo na więcej w zasadzie nie mamy czasu, ponieważ też musimy oczywiście teraz potestować i tak dalej, także zobaczymy, jak to będzie. Ja też mam malutko czasu, dlatego że wiadomo, wakacje i teraz, słuchajcie, zaraz też wychodzę z domku, także no, ale...
Ja również. Dobra, dam ci taką zarąbistą rzecz.
Dobra, ja też mam jakieś spoko rzeczy, dobra, ja wiedzę do dwójki!
No już.
Co to jest? To jest enderperła?
Tak.
Jeuu, Eliza, dobra, co mi ominęło? Jejku, prawie umrzyłam.
No zobacz sobie.
Hu, oko, dobra, słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze, jest naprawdę gites na całe Nie mogę się stąd wydostać, dobra, słuchajcie, cyk. Masz, oddałam ci ten, to oko tam. I teraz słuchaj, czas na ostatnią moją, tam jest za tobą oko, oko jest za tobą.
No, moje oko.
Dobra, i teraz słuchajcie, czas na ostatnią ostateczność. To tak, tutaj wrzucamy oczywiście te dwa z takich diamentów, prawda? Tutaj, <laughs> tutaj takie, tutaj też diamentów.
Mhm, tak. No dobra.
Dobra, słuchajcie, możesz wybierać, no.
Jedynka. Albo... Dobra, jedynka.
Jedynka.
Mhm, kurde, nie mogę sobie trafić. Weź mi to otwórz. A! Przepraszam.
Ała! No minęły cię rotten flesze.
Mam diamenty. Kopię diamenty.
No not cool, not cool, powiem ci tyle. Not naprawdę cool. Dobra, słuchajcie, no i to właśnie ten challenge nasz dobiegł końca. No ale oczywiście tutaj mam, słuchajcie, do wykorzystania wiele, wiele rzeczy, także musimy się troszeczkę nieco oddalić, że tak powiem, od naszego miejsca zamieszkania, żeby je oczywiście przetestować. Także chodź, Eliza, oddal się też ze mną, ponieważ no w końcu musisz to widzieć.
Where are you?
No, wystrzeliwałam się w górę. No jedź tam, dobrze, dobrze, idź tam właśnie, tam stara, idź, chodź tutaj, no już testuję, słuchajcie, patrzcie, dobra. No to tak, w takim razie mam niby to.
I know. A! Ej, ale to nie dla mnie miało być.
<laughs> Dobra, i co, ja mam, to po prostu mam wszystkie tak zrobić, tak?
To nie fair. No i masz przejść tak, tak. Ciu, tak. Miałaś to zrobić tak pojedynczo, ale nie tak, tak. Nie tak.
O nie, ja nie mogę. Jakie to jest straszne, słuchajcie, jak ja tego nie lubię. O, to jest, słuchajcie, najgorsze jest takie spowolnienie, że po prostu nic się nie da.
Co ja mam to? I co jeszcze?
Ty, Eliza, wypij ten. No tylko chyba ty masz tą potkę do wypicia.
Serio?
No, mć.
Ale fajnie.
To by się udało, giga.
Au.
<laughs> Dobra, no ja mam ostatnią rzecz, słuchajcie, która chyba mnie... Upsi. <laughs> Która chyba mnie tutaj... Konkretnie... Wow! Au! Nie zabrało mi to w ogóle tego.
Ale... Serio?
No, nie wiem, jak to się stało, chyba, nie wiem, może stałam za daleko czy coś. Dobra, nie wiem, słuchajcie, ale w każdym razie, tym momentem właśnie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, łapkę w górę, subskrypcję.
Ale super, mam.
Widzimy się jutro o 10:30, o godzinie 12 u Elistki oraz o godzinie 13 na kanale Milky Plus od jutra. Także dzięki za oglądanie, widzimy się później. Miłego dnia, słuchajcie, wam życzę. Trzymajcie się tam, miejcie się dobrze i do zobaczenia. Trzymajcie się, papatki. A, wbijcie na Instagrama.
Hejka!
Pa!
Mojego też!